Dlaczego tak bardzo chciałam przeprowadzić się do Krakowa? Otóż, moi drodzy, Kraków tatuażem stoi, Kraków z tatuaży słynie, jak zresztą mieliście okazję zobaczyć w niejednym moim materiale. Jest tutaj naprawdę sporo studiów tatuażu, wiele utalentowanych i znanych artystów, a nawet szkoły czy akademie oferujące kursy dla osób zainteresowanych tematyką piercingu czy tatuażu. I właśnie przez wzgląd na to postanowiłam wyjść na ulicę tego cudownego miasta i zrobić małe rozeznanie wśród przechodniów. Za pierwszym razem mi się to niestety nie udało, czego rezultatem jest właśnie ten materiał, więc jeżeli jesteście ciekawi moich przemyśleń na temat jakichś stereotypów związanych z tatuażami, to zachęcam do jego obejrzenia. Dzisiaj jednak zachęcam Was do zapoznania się z opinią zarówno mieszkańców Krakowa, jak i turystów. Czy podobają im się tatuaże, a może sami jakieś mają? No i najważniejsze, czy znają jakieś studia tatuażu, bądź też artystów właśnie z tych okolic? Czy lubisz tatuaże?
Tatuaże tak.
Masz jakieś sama?
Nie, nie mam jeszcze.
A czy znasz jakichś artystów bądź studio tatuażu tutaj z Krakowa?
A nie.
Nie kojarzysz?
Nie, nie, nie.
My nie jesteśmy z Krakowa, także...
Nie kojarzycie nikogo?
Nie, nie.
Dobra, dzięki.
Proszę.
Wow. I'm Italian boy.
So You don't know?
yes. No.
Any? Maybe you?
Go, what?
Se conosci gli artisti
Do you know any tattoo artists?
Yes. Toto Cutugno, Adriano Celentano, Luciano Pavarotti, Vasco Rossi pure.
Vasco Rossi.
And what's the meaning?
It's an arm, it means like peace and love in my hand. So, and then this one.
Yeah.
It's for her. So, that's
So, yeah, thank you.
Tattoo Fest jest coś takiego?
Tattoo Fest to jest magazyn, tak.
O.
Ale mają swoje studio.
No. Coś chyba mają, ale nie...
Także Ich kojarzysz.
Tak.
Czy lubicie tatuaże?
No, nie mam nic przeciwko.
A sam masz jakieś?
Nie.
A czy znasz jakichś artystów bądź też studia tatuażu z Krakowa?
Jedyne, co mi się kojarzy, to chyba Kult Tattoo i chyba obserwuję na Instagramie jedną dziewczynę, która nazywa się Baker.
Okay.
Poza tym nic.
Nie, również znam Kult i mam dwie koszulki z Tattoo Festa, które kupiłem w Medicine.
Znam jedno studio tatuażu z Krakowa, to są Grodzka 14-16.
A jesteś w stanie sobie przypomnieć nazwę tego studia, czy pamiętasz tylko adres?
Crazy Tattoo.
Tattoos here are quite cheaper than in Spain. I mean, I've paid about €350 for this tattoo, and in Spain it would cost about 1,000, something like that. So it's a huge difference. Yeah. I have more tattoos, but <laughs> not they weren't done here in Poland, but in my native place.
Kochamy Hiszpanów. Sorry, ale naprawdę musiałam dograć tę wstawkę, ponieważ to są cudowni ludzie i jeżeli macie jakichś przyjaciół z Hiszpanii, to wiedzcie, że jesteście prawdziwymi szczęściarzami. So do you know any tattoo artists from Krakow?
No, we don't actually, no.
Any tattoo studios? Nothing?
No, not that we know of.
Tattoo artist?
Yeah.
No, I don't know.
Or maybe tattoo shops, tattoo studios?
No.
We've seen a few, but I can't remember the names.
Podobają mi się, ale nie wszystkie. W sensie takie malutkie w porządku, ale tak, żeby całe ciało to nie.
A sama masz jakieś?
Nie mam, nie mam.
Planujesz?
Planuję, ale trochę się boję, w sensie jakby nie lubię, jak mnie coś boli, więc pewnie się nie zdecyduję, ale nie mam nic przeciwko jakoś.
A w związku z tym znasz jakiś może artystów, studia tatuażu z Krakowa? Coś szukałaś?
Nie, nie, nie.
Nie mam jakiegoś negatywnego stosunku do tatuaży, ale nie mam.
A znacie jakichś artystów z Krakowa może?
Z Krakowa nie, Ale Jakub Nowicz chyba, ale nie wiem, on nie jest z Krakowa, teraz w ogóle w Berlinie chyba, wydaje mi się, to jest jedyny artysta, który tworzy tatuaże, którego znam.
Jakieś studia?
Także.
Okej. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał, dzisiejsza sonda się Wam podobała, ponieważ nie ukrywam, że dla mnie było to małe wyzwanie. Dlatego będzie mi naprawdę miło, jeżeli docenicie moje starania poprzez zasubskrybowanie tego kanału albo pozostawienie łapki w górę pod tym filmem. Przypominam także o odwiedzeniu moich pozostałych mediów społecznościowych, ponieważ niedługo wystartuje grupa na Facebooku, więc żeby być z tymi informacjami na bieżąco, możecie mnie tam śledzić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod spodem. A na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa!